Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed meczem Betard Sparta Wrocław, Moje Bermudy Stal Gorzów. Są z nami trener Betard Sparty Wrocław Dariusz Śledź oraz Bartłomiej Kowalski, junior Betard Sparty. Zaczniemy od pytania do trenera Dariusza Śledzia, przesłanego przez redaktora Dawida Kultona. Panie trenerze, przed Wami w niedzielę domowe starcie z brązowymi medalistami z ubiegłego sezonu, Moje Bermudy Stalą Gorzów. Jak przebiegają przygotowania do tego spotkania i czy spodziewa się Pan wszystkich zawodników na przedmeczowych treningach?
Przebiega, przygotowania przebiegają normalnie i, i, i tak właściwie to jesteśmy już po, po, po treningu przedmeczowym. Oczywiście nie było na nim Magica, no bo miał zawody w Szwecji, startował w Szwecji, natomiast y, spróbujemy zorganizować trening dla niego e, jeszcze. Także tak, ta, na pewno wszyscy potrenujemy i będziemy przygotowani do tego trudnego spotkania.
Bardzo dziękuję. Teraz pytanie do Bartłomieja. Bartek, w ostatnich tygodniach sporo startowałeś w rozgrywkach juniorskich. Pytanie, czy te starty w zawodach młodzieżowych pomagają w przygotowaniu do meczu ligowego, czy raczej są takim e, niepotrzebnym wysiłkiem?
Y, Tak, sporo tych zawodów ostatnio było, y, ale myślę, że y, myślę, że może tak nie przeszkadzają do końca, ponieważ y, można sprawdzić też y, wiele rzeczy pod taśmą i wiadomo, to, to jest też coś innego niż, niż trening. Y, No ale jednak y, przed meczem trzeba się skupić głównie na tym swoim torze, na, na sprzęcie ligowym i na tym, żeby właśnie tutaj y, sprawdzić wszystko na, na treningu i myślę, że to jest bardziej wartościowe.
Bardzo dziękuję. Kolejne pytanie do trenera Dariusza Śledzia. W dwóch ostatnich domowych spotkaniach zauważalnym problemem dla niektórych zawodników było dopasowanie się do domowego toru. Najlepiej świadczy o tym fakt, że Maciej Janowski legitymuje się w P G E Ekstralidze lepszą średnią wyjazdową niż średnią domową. W czym zdaniem pana trenera leży problem, że tor nie jest tak dużym atutem drużyny jak do tej pory i czy w tej dwutygodniowej przerwie od rywalizacji w lidze udało się z tym uporać?
Mamy taką nadzieję, że udało nam się z tym uporać. Oczywiście pokaże to zbliżające się spotkanie. Rzeczywiście mieliśmy tam, no, nie, może inaczej, nie było problemu, tylko nie wyszło tak, jakbyśmy chcieli i, i, i to pewnie dlatego. Natomiast mamy nadzieję, że kolejne spotkanie pokaże, że, że da się naprawdę robić dobre wyścigi na naszym torze.
Dziękuję bardzo. I jeszcze jedno pytanie do pana trenera. Pytanie o Francisa Gustsa. Łotysz od początku sezonu rewelacyjnie spisuje się na drugoligowych torach w barwach P S Ż Poznań. Jest jak do tej pory najlepszym zawodnikiem drugiej ligi ze średnią ponad dwa i pół punkta. Czy z perspektywy czasu trener żałuje decyzji o wypożyczeniu Francisa?
Nie, no oczywiście, że nie żałuję, tym bardziej, że no, jak widzimy, jak pokazują wyniki, Francis rozwija się znakomicie w bardzo dobrym tempie, a, a no decyzję, decyzję o jego wypożyczeniu podejmowaliśmy no, przed sytuacją, która zaistniała później, wiemy jaką. Ale nie ma, nie, nie, nie możemy żałować, bo Francis jedzie znakomicie i no, wróci do nas na pewno silniejszy.
Bardzo dziękuję.